Witajcie w kolejnym odcinku motoryzacyjnego głosu w Twojej piwnicy, w którym nie będziecie wiedzieli, o co chodzi, bo trochę jesteśmy w Twoim hamburgerze, bo mamy tu amerykański samochód, opuszczony budynek i obóz bezdomnych, czyli wszystko się zgadza zupełnie jak w USA, ale jesteśmy w Polsce, w Warszawie. Ale żeby było jeszcze gorzej, wóz, który dzisiaj testuję, nazywa się Pontiac Le Mans, albo Pontiac Le Mans, albo Pontiac Le Mans, albo Pontiac Le Mans. Teraz możecie napisać 100 komentarzy, że źle to wymówiłem. Macie każdą złą wersję wymowy nazwy. Tak czy siak, przejdźmy do rozmowy o tym aucie. Dlaczego ono w ogóle zasługuje na jakiś film? Po pierwsze, jest to pierwszy Pontiac na moim kanale, więc mogę wam powiedzieć krótko o historii tej marki, która z jednej strony jest bardzo amerykańska i jest w sumie dość typowa dla General Motors, czyli nikt nie wie, o co chodzi, ale przy okazji też stworzyła kilka ciekawych rzeczy, na przykład GTO, które wynalazło muscle cary, tak jak Budda wynalazł drift i motoryzację oraz historię.
Pranie mi się skończyło.
Oraz stworzyli też Azteca, dzięki któremu powstał serial Breaking Bad. Tak naprawdę to nie, ale powstała przynajmniej amerykańska Multipla. Ale teraz przejdźmy do samego tego samochodu, który jest tak naprawdę Pontiaciem Le Mans, a jednocześnie Pontiaciem Tempestem. Jeśli jeszcze nie rozumiecie, o co tu chodzi, to po prostu wciągnęliście za mało kresek, a przynajmniej nie tyle, co ludzie z General Motors. Zwłaszcza że był też kadet ze zmienionym znaczkiem, który nazywał się dokładnie tak samo jak ten wóz. Też się nazywał Pontiac Le Mans. I był kadetem, Oplem kadetem, tak. Tak czy siak, zajmijmy się wreszcie tym całym Tempestem. No więc powtórzę jeszcze raz, że to należy do linii Pontiaca Tempesta, ale jest Le Mansem. Dlaczego sam Pontiac Tempest jest w ogóle ciekawy? Po pierwsze, dlatego, że jeszcze zanim wynalazł muscle cary, to był dużo ciekawszym samochodem tak naprawdę w swojej pierwszej generacji. Ponieważ pierwszego Tempesta wprowadzono w 60 roku i teraz uwaga, nietypowo jak na Amerykę, stworzono samochód, który skręcał. Stworzono samochód, który miał układ transaxle, czyli ze skrzynią biegów z tyłu, rozkład masy 50 na 50 i do tego był na nadwoziu samonośnym. Tak, i produkowali coś takiego przez 4 lata, po czym uznali, że w sumie w Ameryce i tak nie ma gdzie skręcać, bo tam naprawdę nie ma zakrętów prawie. I że lepiej będzie zrobić tak, żeby było taniej. I w 64 wjeżdża drugi Tempest na nowej platformie General Motors, czyli A-Body, czyli litera A ciało, to tak się tłumaczy dosłownie. I pojawia się na tym oczywiście jeszcze Chevrolet Chevelle, jakiś Oldsmobile i uwaga, co się dzieje teraz? Ponieważ ten Tempest występował też jako nudne kombi, występował jako zwykły sedan, ale ktoś wpadł na genialny pomysł, by z wersji sedan coupé, czyli sedan dwudrzwiowy, zrobić Samochód taki, powiedzmy, sportowy, czyli wsadzić największy silnik, jaki by się tam zmieści, i dorzucić więcej gaźników, więcej mocy i tak narodził się podobnież muscle car. Po prostu, ponieważ do średniej wielkości samochodu wsadzono silnik z samochodu tak zwanego full size. I to okazało się być genialnym pomysłem. Tutaj jeszcze dodam, że GTO to tak naprawdę pochodzi z języka włoskiego i tu chodzi o Grand Tourer Omologato, czyli o takie serię samochodów, które się robiło po to, żeby dostać homologację rajdową. Tu nie miało to z tym nic wspólnego, ale zadziałało. No i taki właśnie samochód siłowy, czyli muscle car, szybko zdobył ogromną popularność, no bo można było sobie tanio kupić samochód, który był szybki w latach 60. Przypominam, lata 60. to są czasy nadal jeszcze boomu Ameryki przed wszystkimi kryzysami. Wszyscy zarabiają masę pieniędzy, żyje się świetnie i nawet młodzi gówniarze mają kasę, od rodziców zazwyczaj, żeby kupić sobie nowe auto, ale ta kasa nie jest jakaś wielka, więc nie pójdą po Cadillaca, nie pójdą po jakiegoś nudnego full size sedana, którego ma ich stary, więc idą po coś, co można określić jako odpowiednik BMW E36 w Europie, czyli coś sportowego, ale nie za drogiego. No i dokładnie na to odpowiedziały muscle cary, ponieważ były głośne, szybkie i nie za drogie. I tutaj cały czas jeszcze mówimy o Tempeście drugiej generacji. Natomiast ta cała konsumpcja, to wszystko było wtedy tak rozbuchane, że praktycznie co roku trzeba było wprowadzać nowy model, tak zwany model rocznika, żeby zaoferować komuś coś, co go przekona, by znowu kupił kolejny nowy samochód i kolejny nowy samochód. I tak po 4 latach w 68 wchodzi niby Tempest trzeciej generacji, który w sumie niewiele się różni, ale mimo wszystko jest troszeczkę inny. I teraz, co jest bardzo ważne, to jest Pontiac Tempest, ale to nie jest Pontiac Tempest. W tym rozumieniu, że on nie był sprzedawany jako Tempest, tak sam z siebie, tylko jako te bazowe modele były jako Tempest, a te trochę lepsze na przykład były jako Le Mans albo właśnie jako GTO. No i tutaj mamy do czynienia z Le Mansem, czyli takim trochę lepszym. Tak to przynajmniej można nazwać. I mamy do czynienia z samochodem z 70 roku, czyli z samego końca tego takiego rozpędzonego, rozbuchanego pociągu rozwoju amerykańskiej motoryzacji i robienia wszystkiego coraz mocniejszego i coraz lepszego, bo już zaraz przyjdzie kryzys paliwowy, a potem Japończycy nauczą Amerykanów robić normalniejsze samochody. Jest to też już końcówka najwspanialszego okresu w amerykańskim designie. Dlaczego mówię najwspanialszego? Na początku lat 60. chłopaki wciągali w działach rozwoju straszne ilości kresek. Więc jak wciągali, to już tam troszkę im coś nie wychodziło, ale dodajmy, że ponieważ to był pik rozwoju i wypuszczania kolejnych nowych modeli, i kolejnych, i kolejnych, i kolejnych, no to często było tak, że na przykład pracowały biura projektowe na 3 zmiany i jeden gościu 8 godzin rysował samochód, przychodził drugi i kończył po nim i bardzo często te stylizacje po prostu nie miały żadnego sensu.
Natomiast pod koniec lat 60. z jednej strony jeszcze te stylizacje są bezczelne, ale są już troszeczkę bardziej przemyślane. No i tutaj na przykład mamy klasyczne dla tamtych czasów nawiązanie do butelki Coca-Coli, czyli denko, zwężenie, rozszerzenie i zwężenie. Także samochód wygląda jak na swoją wielkość zgrabnie. Mamy też w miarę przemyślany pomysł na to, jak ma wyglądać front. Nie ma już takich ilości chromu jak wcześniej. Mamy tutaj taki wystający dziób ptaka. W drugiej opcji mógłby to być motyw falliczny, ale bardziej chyba to byłby ten ptak jednak. Chyba ten ptak, to też motyw falliczny. I to faktycznie zrobione tak, żeby troszeczkę przypominało ten dziób, bo zobaczcie, tutaj jakby sobie ten ptak oddycha, tu ma taki krótki dziób, tylko chyba nie jest drapieżny, tylko roślinożerny, bo ma taki krótki dziobek. I tu jeszcze ma podwójne oczy. Także to jest ptak zmutowany, no ale trudno. Wygląda to całkiem dobrze, jest to całkiem z sensem zaprojektowane. Jeśli byście szukali jakichś wybitnych detali, no to w tamtych czasach raczej już detale robiło się poprzez przetłoczenia, czyli koszmar blacharza. Na przykład tutaj mamy takie jedno przetłoczenie, które idzie sobie wzdłuż praktycznie całej karoserii i które przy okazji pięknie ujawnia wszelkie niedoskonałości i nieumiejętności, jeśli chodzi o wytwarzanie blach w Ameryce, no bo widać, że to spasowanie, delikatnie mówiąc, leży. Kolejny element designu, który w tamtych czasach był popularny i był w modzie, czyli tutaj skóra węża na dachu, ale węża ogrodowego, czyli tak zwany winyl rooftop, czy jakoś tak, nieważne, po prostu winyl na dachu. Świetny generator korozji, co zresztą widać nawet w tym egzemplarzu, ponieważ tutaj za tylną szybą geniusze, inżynierowie myśleli nad tym bardzo długo. Zrobili to tak, że tutaj szyba jest tylna wklęśnięta i tutaj zbiera się syf pod tym chromem od tej szyby, zatyka wszelką możliwość odpływu tej wody, to wszystko gnije, potem gnije jeszcze tutaj pod tym winylem, bo tylko wystarczy, że gdzieś troszeczkę odejdzie ten winyl, tam dostanie się wilgoć i w efekcie nawet nie zauważacie, kiedy wasz Pontiac zgnił. A ostatnia rzecz jeszcze, która dobija ten samochód, to jest to, że jeśli on wam zgnije tutaj od tej tylnej szyby, to nie jest tak, że on zgnije tylko w tym miejscu, tylko jeszcze tędy, jak przegnije, zaczyna lać się do bagażnika i następny element, którego nie macie, to jest podłoga bagażnika. Bardzo dobrze przemyślane, znaczy nie wiem, czy to było postarzanie produktu, podejrzewam, że nie, po prostu nikt się tym nie interesował, bo miałeś co roku kupować nowego Pontiaca i nie zadawać głupich pytań.
No i o ile przód Pontiaca jest rozpoznawalny, o tyle tył wygląda jak absolutnie cokolwiek z lat późnych 60. w Ameryce, czyli mamy tutaj, prawda, zderzaczek chromowany, wkomponowany w linię nadwozia z ogromną szparą i do tego w niego wkomponowane szerokie tylne światła. Tak naprawdę jedyny detal, który można uznać, że jest ciekawy, to jest to, jak ukryto wlew paliwa, bo jest tutaj. No dobrze, to chodźmy do wnętrza. No i jak wsiadamy sobie do środka tego Pontiaca Le Mans lub Pontiaca Le Mans, to wreszcie znajdujemy pierwszy napis Le Mans, który nam mówi, co to jest w ogóle za wersja. Ale ja nie o tym, ja chciałem z wami porozmawiać o tym, czego można było się spodziewać w takim Pontiacu i w ogóle w muscle carze, ale w Pontiacu przede wszystkim. Bo musicie zrozumieć, że w gamie General Motors Pontiac zajmował takie miejsce mniej więcej jak Volkswagen w grupie Volkswagen, jakkolwiek by to głupio nie brzmiało, ponieważ gdzieś tam u dołu mamy Skodę, Volkswagena, Audi. I tutaj było Chevrolet, Pontiac i nad tym Cadillac. Przynajmniej w oryginalnej wersji, zanim urodzili nie wiadomo ile marek i nie wiadomo ile marek wykupili. Więc powinniśmy się tutaj spodziewać czegoś w rodzaju troszkę wyższa półka, ale nadal uczciwe pieniądze. Tylko właśnie, co ta troszkę wyższa półka oznacza w przypadku Amerykanów i w przypadku czasów, kiedy samochód miał się sprzedawać wyglądem zewnętrznym i mocą. Otóż możemy się spodziewać wyrobów drewnopodobnych na desce, wyrobów drewnopodobnych na tunelu środkowym oraz materiałów tak złej jakości, że zacząłem rozumieć, dlaczego Amerykanie jarali się boczkami drzwiowymi w Polonezie. Ponieważ oczywiście, że znajdziecie tutaj skórę z węża ogrodowego, tylko że ona faktycznie, ja już rozumiem, o co im chodziło, ona jest obrzydliwsza w dotyku niż ta w Polonezie, ponieważ w Polonezie jak dotkniesz sobie tego skaju robionego w PRL-u, to on jest dość miękki, a jak wsiadasz do Pontiaca, to to, co tutaj widzicie, całe to obicie drzwi, ono jest z takiego obrzydliwego, twardego plastiku, jak z mączki kostnej w jakimś kurwa zaporożcu mniej więcej. Naprawdę, to ile projekt deski jest prosty i całkiem udany, o tyle całość zaczyna się troszeczkę przewracać na detalach. Ponieważ jak sobie podotykamy deski, ok, ona jest jeszcze fajna, mięciutka i jakimś cudem przetrwała do dzisiaj. O tyle tutaj, na zegarach, nie wiem na ile to będzie widać, bo filtr Polska już się włączył, to mamy drewno, które pęka i nie jest drewnem i ogólny spas tych wszystkich elementów tutaj jest dość mierny. Do tego mamy tutaj całą gamę dołożonych elementów. Dołożonym elementem jest tutaj kierownica typu Grand, która wygląda, jakbyś włożył dwie kierownice jedna na drugą. To jest, rozumiecie, stylowe. Mamy dołożone wskaźniki, ponieważ ewidentnie poprzedni właściciel był prawdziwym, profesjonalnym wyścigowcem, więc potrzebował ciśnienia oleju, potrzebował ładowania i potrzebował wody. Musiał się napić wody, bo był spragniony.
Do tego mamy radio typu retro, ale nie do końca. No i mamy napis Pontiac. Ten napis prawdopodobnie jest w miejscu, gdzie oryginalnie było radio, ale tak, żebyś nie zapomniał, jakiej marki samochodem jedziesz, albo jak tam, wiesz, podjeżdżasz pod diner, drive-in i jakąś tam pannę podrywasz, to że jak wsiądzie, to żeby wiedziała, co to jest w ogóle za samochód. Ważne, żeby nie otwierała schowka, bo jak otworzy schowek, to znajdzie niestety napis Tempest i już nie będzie nic rozumiała, dlaczego tu jest Le Mans, a tam jest Tempest. Dowiedziałem się, że mam kręcić w lewo. I co teraz? Przekręciłem w lewo i nie działa. Ja nie wiem, czy oni na praktykach mieli inżynierów z FSO, a raczej ludzi z taśmy z FSO, czy też brali, nie wiem, więźniów na taśmę w General Motors. W prawo na szczęście... O! A tutaj kończy się szpan, nie pozwólcie nigdy pasażerowi... Czekajcie, o... Nie pozwólcie nigdy pasażerowi lub pasażerce otwierać tego schowka, ponieważ przeczyta, że to jest Tempest, a nie Le Mans i stracicie punkty szacunku. Za to tutaj jest mój ulubiony element schowków w tych latach przed wynalezieniem porządnego cup holdera. Ponieważ wtedy się zatrzymywało, żeby coś zjeść, no to tutaj patrzcie, macie to jako stolik, na którym możecie sobie postawić jakiś kubeczek czy coś tam. To nigdy nie działa, ale należy docenić, że w Polonezie, jak to się otwierało, to to miejsce było pod takim kątem, że nie dało się postawić kubka. Tu byłbym w stanie postawić kubek, więc może i używają plastiku a la Związek Radziecki, ale przynajmniej odkryli, że kubki stawia się w poziomie. Niesamowity sukces amerykańskiej inżynierii. Skoro już mówimy o jakości, no to na środku skrzynia automatyczna, bo po co zmieniać biegi jak frajer, jak i tak jedziesz highwayem, a raczej freewayem. I cóż dalej? Patrzysz sobie na podłokietnik, masz podłokietnik i masz w nim schowek, czyli jednak nie jest tak źle. Nawet jest miły i przyjemny w dotyku ten schowek. Na szczęście potem zaczynasz dotykać tego pięknego fotela, wyprofilowanego mniej więcej w taki sposób, że profilował oparcie pijany, bo to tak jakbyś wziął krzesełko ze szkoły i obił je skajem i zaczynasz się zastanawiać, czy nie masz ochoty zesłapować tutaj siedzeń z dużego Fiata. W ogóle doskonałe są te elementy tuningowe, ponieważ są firmy Autogage, jakby nie Autogauge, tylko Autogage. I absolutnie doskonałe jest to, że tutaj macie obrotomierz i ten obrotomierz ma taki bajer, że tu można sobie przekręcać czerwone pole. Możesz sam ustawić, do ilu chcesz mieć czerwone pole. Na przykład możesz mieć do 3000, a możesz mieć do 7, a możesz mieć do 5. Cudowne. Jeszcze lepsze jest to, że prawdopodobnie tu mógłby być oryginalny obrotomierz, ale po co przepłacać. Natomiast po lewej, zupełnie jak w Volkswagenie, także to porównanie ma sens. Muszę to podświetlić niestety. Jest coś w rodzaju zaślepki zegara. Patrzcie.
Macie tutaj kontrolkę od temperatury, od ładowania, od oleju, ciśnienia. Macie wskaźnik od paliwa, a na środku macie wielkie nic, które przypomina wam, że nie dopłaciliście w salonie, wy biedne kurwy. No. A na środku prędkościomierz klasycznie. Tutaj na progu za to jest już trochę wyblakłe, ale było czerwone 350, które trochę nie do końca jest prawdą, ale zostawmy to na boku, bo 350 minus 250 to jest 100, czyli dokładnie tyle, ile możecie dostać cashbacku na jedynie słusznej porównywareczce od IAC, jeśli potrzebujecie ubezpieczenia, którą macie w linku w opisie. Dostaniecie tam oferty różnych ubezpieczycieli. To jest pierwsza szansa, że będzie dobra cena. Druga jest taka, że dostajecie 100 zł zwrotu, czyli cashbacku, a trzecia, dostajecie link polecający, który jak wyślecie komuś i on skorzysta, to też dostajecie po stówce. Także Mubi.pl jedynie słuszne w opisie. A teraz lecimy z opowiadaniem, o co chodzi z tym 350. No jest to 350 na progu, to ono ma oznaczać silnik, bo to był oficjalnie silnik 5.7. I można by pomyśleć, że to jest ta sama V8, która to V8 była w Chevroletach, ale pontiakowski silnik był trochę inny, ponieważ tak naprawdę miał 5.8, ale nikt go nie sprzedawał jako 5.8 i też nie pisali 357, bo pewnie lepiej wyglądało 350 na progu niż 357. Ameryka, nie zrozumiecie. Tymczasem kolejna rzecz, niezrozumiała, jak jesteś Europejczykiem. Amerykańskie samochody, można otwierać im maski bardzo długo można było, podchodząc na bezczela tak. Ponieważ w Ameryce nawet w mieście mieszka się w swoim domu, samochód masz w swoim garażu albo na swoim podjeździe, więc niespecjalnie się obawiasz, że ktoś przyjdzie ci wyjąć akumulator, albo przynajmniej wtedy nikt nie przychodził ci ukraść akumulatora albo pierdół spod maski. Za to bardzo nie chciało ci się wstawać za kierownicy, kiedy podjeżdżałeś na stację benzynową, ponieważ tam jest tradycja, że zajeżdżałeś na stację benzynową, jeden gościu ci lał benzynę, a drugi sprawdzał płyn do spryskiwaczy, olej i tak dalej. Więc żeby temu gościowi było prościej, a ty żebyś nie musiał się namęczyć, no to podchodził sobie tutaj, cyk, ciągnął, ciągnął do siebie i jeszcze znajdował drugą blokadkę, którą muszę znaleźć. Chyba muszę jeszcze raz. Wciąż jesteśmy blisko. Wajcha, cyk. Co za No. No. O, o, o! Jest! Mamy to. No i oczywiście, że pod maską znajdziemy V8, jak przystało na tamte czasy. I teraz oczywiście mógłbym zacząć gadać, że o, bo ona dalej jest na popychaczach i jest strasznie przestarzała i ma żeliwny blok i z tego co widzę, żeliwne też głowice. Ale już nie będę się nad tym pastwił. Wszyscy wiedzą, że Amerykanie w tych czasach tak robili silniki. Natomiast te silniki mają pewne zalety.
Przede wszystkim mają tę zaletę, że amerykańska kultura samochodowa sprawia, że masz praktycznie nieograniczone możliwości modyfikowania takich silników i prawie żaden taki samochód nie ma tego silnika bez modyfikacji. Tutaj też to 5.8 dostało na przykład baranie rogi, czyli inne kolektory wydechowe, troszeczkę, a raczej nawet wydech tuż za tymi króciutkimi kolektorami. Ma tutaj oczywiście wszystko z Edelbrocka, czyli większy wentylator, większą chłodnicę, pokrywy zaworów Edelbrocka z odmami. Nie wiem, czy jak masz pokrywę Edelbrocka, to masz plus 5 koni, ale prawdopodobnie tak właśnie to działa. Filtr powietrza też jest sportowy oczywiście Edelbrocka. Na szczęście dalej ma przedpotopową, beznadziejną pompę hamulcową, taką jako była, ale przynajmniej już ze wspomaganiem. I nie wiem, czy ktoś wpadł na to, żeby zamontować tutaj tarczowe hamulce. Czy dalej jesteśmy... O, jest tarcza. Zaleta tutaj jest taka, że dlatego właśnie można to tak praktycznie dowolnie modyfikować, bo używano prawie wszędzie tych samych silników lub bardzo podobnych, to po pierwsze. Po drugie, rynek aftermarketowych części jest ogromny, tego jest naprawdę od groma, a po trzecie, te samochody są banalne w konstrukcji, bo macie wsadzony silnik V8, macie napęd na tył, sztywny most i do tego konstrukcja ramowa, więc tutaj trudno ten samochód nawet popsuć, jak bardzo byście się nie starali. I to jest tak naprawdę w tym wszystkim najpiękniejsze, bo jeśli kupujecie sobie muscle cara, to nie kupujecie sobie muscle cara przynajmniej w Ameryce po to, żeby pokazać status, bo to już nie... To może w Polsce w pewnym momencie było pokazywanie statusu. Natomiast w Ameryce to nigdy nie było pokazywanie statusu. Cała kultura kupowania muscle carów i trochę też pony carów polegała na tym, że chciałeś mieć w średniej cenie coś, co będzie, wiecie, szpanować, będzie się można z kolegami pościgać. Jak gadałem z ludźmi w Ameryce, to prawie każdy, kto był fanem samochodów i żył w latach na przykład 70. czy 60., ścigał się z kolegami, modyfikował te auta. Tak jak te u nas wszyscy na WF-ie grają w piłkę, tak w USA każdy modyfikował swojego muscle cara i jeździł nim sobie na drag race'y ze znajomymi. Swoją drogą zobaczcie w ogóle, jak cudownie dużo tu jest przestrzeni zużytej bez sensu, zupełnie jak w USA. Oni tak budują cały swój kraj, więc tak budują też samochody. Na przykład tutaj przed chłodnicą mamy dłużej niż ręka, to jest przestrzeń, która jest zużyta na nie wiadomo co, to jest przestrzeń dla Ducha Świętego. Na szczęście obok silnika też mamy dużo przestrzeni dla Ducha Świętego, a raczej bardziej na to, że to jest konstrukcja ramowa z przedpotopowym zawieszeniem jak z Warszawy, więc trzeba je gdzieś upchnąć. Tu też wielkie nadkola, zobaczcie, ile miejsca kompletnie zmarnowanego. No ale w Ameryce jest dużo przestrzeni, to można robić za duże samochody, żeby wyglądały, wiecie, bardziej męsko, że jesteś prawdziwym mężczyzną, bo masz duży samochód i mały... Ale dobra, pogadali o tej pięknej V8, że jest prosta, fajna, ja nawet nie powiedziałem wam, ile to ma kuni. Otóż fabrycznie miało 250 coś, natomiast tutaj już nie będzie miało tyle, bo jest sportowy filtr powietrza, Hehe, ale przede wszystkim jest tu założony jakiś ostry wałek, trochę inny wydech, z drugiej strony być może nie jest wyremontowany, bo nie wygląda, więc trudno powiedzieć, ile to ma, ale na pewno ma wystarczająco dużo, żeby można było tę moc poczuć i usłyszeć. A głównie o to tu chodzi. Także chodźmy się teraz nim przejechać. Słuchajcie, ruszamy Pontiaciem, a.k.a. Pontiaciem Le Mans, względnie Le Mans, w drogę, żeby poopowiadać wam trochę, jak się nim jeździ. Specjalnie, żeby mieć troszeczkę dłuższy kawałek prostej. Podjadę do przodu, bo tutaj to będzie korek, w którym będziemy tylko stać. To nie jest przyjemne. No więc jak się nim jeździ? Na prostej, jak go naciśniemy, nie chcę teraz akurat stracić przyczepności i wykonać Mustanga w bok. Jak go naciśniemy, on bardzo przyjemnie wgniata w fotel. To jest pierwsza zaleta. Druga zaleta jest taka, że ten wóz świetnie brzmi. Trzecia jest taka, że świetnie wygląda, ale tego niestety akurat nie widzę z wnętrza. I niestety jeśli chodzi o jazdę tym Pontiaciem, to na tym kończą się zalety. Naprawdę. Ponieważ ten wóz prowadzi się absolutnie jak maszyna rolnicza. Po prostu siedzę na takim krzesełku, że spokojnie można by je zamontować w Ursusie. Mam tutaj układ kierowniczy, który jest połączony na zasadzie kierownica jest połączona starą gumą do żucia z resztą układu kierowniczego i z kołami. On nie opowiada mi nic o drodze, za to ma taką zaletę, że gdzieś mniej więcej jak do tej wysokości wychylę kierownicę, to ona sama z siebie nie będzie wracać podczas jazdy do pozycji 0. Także bardzo udane. Na szczęście mamy zawieszenie prosto z taczki, które jest bardzo miękkie, ale za to dzięki temu możemy szorować lusterkami po glebie. Jeśli myślicie, że dzięki temu można jeździć po szutrach, nie, ponieważ poprzedni właściciel, montując te baranie rogi w ramach kolektorów wydechowych, upewnił się, że mamy ogromne szanse przywalić nimi dużo szybciej niż czymkolwiek innym w podłoże, więc nie pojedziemy nawet po wertepach. Przynajmniej kiedy tutaj siedzę, no to mogę się pocieszyć tym, że nie widzę niedoskonałości i tego, jak farfoclowo jest zrobione wykończenie wnętrza tego wozu. I kiedy się na to nie zwraca uwagi, no to to wygląda po prostu przyjemnie, bo można patrzeć na sam projekt tego auta, który to projekt jest po prostu fajny, ale tymczasem zróbmy sobie jedno przyspieszonko. No i coś tam wciska w fotel, no ale już kurwa trzeba hamować. Hamowanie jak na lata 70. powiedziałbym, że całkiem okej. Czytaj absolutnie nic, czego byście się spodziewali w rozumieniu współczesnych hamulców. Natomiast no, nie ma dramatu, nie jest tak, żebym się bał zahamować.
Poza tym, że powyzwierzałem się na to, że nie da się tego samochodu normalnie prowadzić, jak widzicie, myszkuje mi strasznie ta kierownica, no to i na to, że fotel jest dramatyczny i zaraz mi odpadną plecy, no to jednak trzeba oddać to, że ergonomia jest przyzwoita, czyli w sumie no, z ergonomii to mamy tylko przełącznik od kierunkowskazów góra-dół, mamy przełączanie świateł długie, krótkie w nodze, jak w bardzo dawnych czasach Amerykanie bardzo długo to utrzymywali. Zwykłe włączanie świateł tutaj przede mną, tu sterowanie nawiewem, prosty samochód, czego chcieć więcej. Najważniejsze jest to, że on ma brzmieć, wyglądać i przyspieszać i to akurat robi bardzo dobrze, zwłaszcza w swojej cenie. Zresztą, to jeszcze raz, nikt nie oczekiwał poza Polakami od niego czegoś więcej. To tylko jakby w Europie i zwłaszcza w krajach, które były komunistyczne, wydawało się, że muscle cary to jest jakiś symbol luksusu, bo faktycznie u nas, jeśli ktoś mógł sobie pozwolić na taki samochód, no to to był luksus. W realiach Ameryki to nie był żaden luksus, to był niezbyt drogi, ale za to fajny do szpanowania wózek. No to nie wiem, no poziom Opla Manty w Niemczech w latach 90. i 80. mniej więcej. No i to tyle, co ja mam wam do powiedzenia o tym wozie. W zasadzie no to jak na swoją klasę jest zupełnie okej. Jeśli oczekujecie od niego czegokolwiek więcej, to nie kupujcie po prostu takich samochodów. No i to tyle w tym odcinku. Pamiętajcie o jedynie słusznej porównywareczce od i Mubi.pl, którą macie w opisie. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinie, być może już kolejnym z wyprawy Polonezem przez Stany Zjednoczone.
Słuchajcie, na sklepie nadal dostępne są kalendarze na 2025 rok. Polonez w obu Amerykach. Bardzo dobry papier, bardzo dobra cena. Wbijajcie w link w opisie, ponieważ nakład jest limitowany. Jak się skończą, to się skończą.